Część druga. Ul. Po wyciętym borze został szmat nagiej ziemi. Wyschłe mchy wiatr powydzierał i długi czas tylko piasek przesypywał i zamiatał. Potem na tym piachu poczęły wysypywać się wrzosy i macierzanki, wyskakiwać brzeźniak drobny, wytykać osiki, zawsze trwożliwie. Wreszcie nie wiadomo skąd gąszcz się wzięła. Gdy gajowy odludek, co pustki tej strzegł, zaszedł tam przypadkiem, aż się zdziwił, jaki ten szmat nagi dostał kobierzec. Postoły jego tonęły we wrzosach, do pasa sięgały drzewiny niemowlęta. Brzeźniak woniał, rozdeptane cząbry woniały, a po liliowym wrzosowisku wijały się pszczoły, tańczyły błękitne drobne motylki. Ptak żółto-szary, leśna omelka, gnieździła się nisko w karłowatej sośninie, nad ciszą, nad ciszą unosił się na nieruchomych skrzydłach rabuś skowrończy garagol. Gajowy, naprzód pochylony, węsząc, nasłuchując z karkiem podanym pod żar słoneczny, stał tak długo zdziwiony. Usta jego, milczącym życiem zacięte, rozeszły się nieco i ukazały w uśmiechu, trochę głupkowatym, śliczne białe zęby. Pochylił się, przesunął twardo dłoń po brzozowym pędzie. Śmigaj, śmigaj, bydło cię tutaj nie stratuje! Zamruczał tonem łaskawego opiekuna. Pęk wrzosu zerwał i popatrzył na pszczelą po kwiatkach pracę. Biedne wy, szepnął, daleko wam tutaj lecieć ze dworu. Żeby wy durne nie były, to by do mnie z rojem przyleciały. I dali Bóg, wygodę by miały. Pień by się znalazł przy leśniczówce i tu bym was ochylił. Ale wy, durne muchy, za milę do matki wracacie. A żeby wy, jak ja, matki nie znały, a ot żyję. Jeszcze raz po gąszczu okien przeszedł. Ot wonkotecza, mruknął odchodząc. Zaszedł jednak tam nazajutrz i dni następnych. Myśl o pszczołach ugrzęzła mu w głowie. Wprawdzie pan zabronił mu posiadania pasieki, ale przecie jeden ul na próbę to nic. A zresztą kto go w tym gąszczu dojrzy? Nawet sobie miejsce nań obrał w kotlinie szczelnie poszytej. Ale i ula nie było. Skarbowych przy chacie straszno było ruszać. Jeszcze kto dojrzy i donos do dworu da. Sumował Hryc dni kilka, wreszcie pewnej nocy ciemnej konia do wozu zaprzągł i na wyprawę ruszył do sąsiedniego boru. Na wypadek ujęcia przez miejscową straż włożył najgorszy łachman na grzbiet, na głowę dziurawy kapelusz, opasał się kawałkiem łyka i no siekierę dobrą wyostrzył. Już pierwej stosowny pień opatrzył, mordował się do setnego potu, nim go na wóz złożył. Noc całą manowcami krążył. Wreszcie zdobycz na wyrąb przywiózł, między brzeźniak ukrył i jeszcze wrzosem dla lepszego utajenia przysypał. Twarz jego miała wyraz złośliwego triumfu, w oczach migotały ogniki bohaterstwa.
Przez parę tygodni, bojąc się domysłów i szpiegów, wcale tam nawet nie zachodził, a potem uspokojony wziął się do dzieła. W noce księżycowe wsuwał się w gąszcz jak widmo, z tysiącem ostrożności wydłubywał barć w pniu olbrzymim, kując mało co więcej dziennie jak dzięcioł. Siekierę miał tylko i nóż do tej pracy. Robota posuwała się wolno. Jesienią na jarmarku ukradł w sklepie dłuto, wtedy mu raźniej poszło. Do zimy wydłubał połowę kłody. Potem wrzosy, brzeźniak i ul zaczęty śnieg pokrył i zasypał. Hryc odłożył pracę do lata. Ale zimą sąsiedni gajowy pień odkrył i poznał. Wezwano Hryca do sądu pod zarzutem kradzieży. Postawił dwóch krewniaków na świadków i sam przed kratkami palec na palec kładąc i klęcząc zaprzysięgał, że pień nie jego, że go krewniak kupił i na przechowanie zostawił. Była długa opowieść, jak klacz pod ciężarem ustała, ile za ul zapłacono, kiedy, gdzie, długi jak droga na księżyc szereg kłamstw i wymysłów. Zaprzysięgli to spojeni do niepamięci krewniacy, wyrok wypadł na korzyść Hryca. On spod wypłowiałej, dzikiej czupryny złośliwie oczami strzelał, a białe, wilcze zęby błyskały zza wąskich warg. Dopiero za powrotem do swej chaty samotnej, gdy przy świetle smolnej drzazgi policzył, ile mu zostało z pieniędzy wziętych do miasta na koszta, spochmurniał. Na szmatę z, miedź, z miedziakami patrzał, mgliły się oczy, kudły garścią zwichrzył, zaskomlił ponuro i zaklął, aż się go pies przeląkł i w kąt zaszył. Nazajutrz jednak już przebolał stratę. Z pognębienia oskarżyciela był dumnym. No i ul mu został, chociaż drogo, drogo kosztował. Do wiosny zapomniano o sprawie i Hryc znowu nocami pracował. Często zmęczonego sen morzył, robota szła niesporo, gdy skończył wreszcie, już czas rojenia przeszedł. Ul pozostał niezamieszkałym, ale za to brzeźniak znów o łokieć podskoczył. Już i zimą ul był niewidzialnym o trzy kroki. Przykrył go Hryc szmatem brzozowej kory, na wierzch drewnem przywalił i czekał. Chłop umie być cierpliwym. Aby czasu nie tracić, na pół zemstą, na pół zawiścią wiedziony, Hryc na jesieni podkradł się nocą do pasieki sąsiada gajowego i otwory ulów osmarował dziękciem. Chciał tylko mu jeden pień zniszczyć, ale że sobie stracone pieniądze na razie przypomniał, a ule gęsto stały, więc trzy osmarował i uciekł szczęśliwie. Ten figiel wydał mu się tak dowcipnym, że śmiał się zeń całą drogę. Śmiał się, ilekroć wspomniał, a że się nie pochwalił, to dlatego jedynie, że oprócz psa żadnej nie miał żywej istoty w pobliżu. Figlem tym czuł się pasowanym na fachowego pszczelarza.
Brakło mu jednak pewnych wiadomości. Uczuł to wobec starego znachora, który pan pni kilkadziesiąt posiadał. Bogacz był, miał wielką sławę i do pasa blisko sięgające kołtuny. Dziad przyjechał do straży z kwitem na żerdzie i wstąpił na gawędę. Zaraz poznał Hryc, że ten wszystko wie i praktyk pszczelich szczególnie świadom. Czasu żaden z nich nie żałował, więc gadali. Jesienna mgła snuła się nisko po lesie, biała, chłodna, z nad tumanu tylko wierzchy drzew widać było, że się zdały wyrastać z owych oparów widziadła. Gadali naprzeciw siebie stojąc, fajki ćmiąc, spluwając bezustannie. Targ w targ zgodził się znachor Hryca z urządzeniem pszczelego państwa oświadomić, a w zamian miał dostać lisznię, furę żerdzi. Nad lasem wiatr powiał, mgła poczęła się osuwać, z szelestem kropli opadać, zwisać na igłach sosen. Znachor odjechał. Hryc odtąd często do jego pasieczki chadzał. Uczył się teorii i praktyki zarazem. Następnej wiosny nad ulem zawiesił pęk kwitnącej łozy. Pszczołom na przynętę i co dzień zaglądał na wyrąb, obserwował. Pszczoły jak zwykle krążyły po ziołach, brały woski, miody i precz je niosły. Pojedyncze pracownice łowił Hryc ostrożnie za skrzydełka. Widział na szczecinkach łapek żółte pyły, gadał do nich, namawiał do swej kwatery. Z ręki jego uwolniony owad odlatywał przecie do matki daleko, może o milę. Przed rojeniem wyglądał kwatermistrzów, ale się nie zjawili. Do barci zapewne rój szedł, Hryc gonić go począł. Ciskając nań piaskiem, biegnąc co tchu, kalecząc się o gałęzie. Nareszcie rój opadł na krzak, chłop go w rzeszoto zebrał, płótnem okrył. Szara ćma pocięła go zajadle, bólu nie czuł, namiętnością opanowany. W triumfie zaniósł na wrzosowisko i gdy żar słoneczny przygasł, w swoim ulu osadził. Pszczoły zmęczone, zduszone, rozpełzły się po nowym mieszkaniu, ocierając skrzydełka, kupiąc się wokoło drewnianej klateczki, w której Hryc uwięził matkę. Szumiało w ulu, chłop, nie mogąc się od nich oderwać, tamże opodal zanocował, nie pościeli z wrzosów bez ognia wieczerzy, kaleczony niemiłosiernie przez komary. Nazajutrz pszczoły wyległy na słońcu na ścianę ula, tworzyły na drzewie szarobrunatne plamy ruchome, zrywały się, wracały znowu. Przy otworach tłok był i zamieszanie. Wychodzące opowiadały coś, inne cisnęły się do wnętrza. Żadna nie ruszyła do roboty. Wreszcie o południu około otworu ukazała się mucha dłuższa, z odwłokiem dotykającym drzewa, gdy po nim pełznąć zaczęła. Pracownice wnet ją otworzyły.
Ona parę razy otarła skrzydełka, zadzwoniła przeciągłą pobudkę, zleciała. W tej chwili tamte ją kłębem objęły, łapkami poczepiane w girlandy wzniosły się nad wrzosy wonne, zakołowały, poszły kędyś na bór. Z daleka obserwujący Chryc ani się zatroskał. Suszą się, pomyślał. Ale wieczór nadszedł, a one nie wróciły. Tędy zajrzał do ula. Na spodzie leżało parę martwych owadów ze zgarniętymi nóżkami, zmalałe w swej nicości, zabite zmęczeniem czy osadzone przez inne. Na górze, w mateczniku, skulona, głodna była matka. Chryc splunął ze złości. Taka ty matka! Krzyknął. No, gińżeż! Wytrząsł ją z matecznika na chłodną rosę, wiedząc, że nie przeżyje nocy. Potem jednakże poszedł po parę, poradę do znachora. Bywa tak. Filozoficznie pocieszał go stary, dwie matki było. Nie spodobały sobie miejsca, ta i poszły. Jedno źle, że ty tę drugę zgumił. To nie wolno, nie będą się tobie pszczoły wiodły. Rzeczywiście, przez dwa lata ul Chryc, Chryca był pusty. Kora z niego opadła, poszarzał, zginął całkowicie w bujnej, młodej porośli. Kilka rojów daremnie osadzał w nim strażnik, uchodziły precz zawsze lub marniały na jesieni. Było to zaklęcie, przeciw któremu chłop walczył z cichą zawziętością. Nareszcie trzeciego lata rój jeden został, zagospodarował się na stałe. Wszystko u nich szło w porządku. Przy otworach na zewnątrz stała straż kontrolująca wchodzące i wychodzące robotnice, na wewnątrz inny o oddział bezustannie wachlował powietrze, od góry ula pozawieszała szara ćma plastry wosku, napełniała komórki miodem. Architekci spełniali swoje, pracownice swoje, piastunki karmiły robaki, ledwie wylęgłe, szafarki zasklepiały gotowe plastry, a dzień cały szumiało tam, szumiało. Po wrzosach, po drzewach, daleko wkoło latał owad niestrudzony. Na noc osiadał plastry, ściany, spód ula, a ledwie na brzask się zbierało, szedł znowu do pracy. Godzinami całymi Chryc się im przyglądał. Wrzosowisko liliowe przetknęły goryczki sine, złote nieśmiertelniki, przy ulu krzak paproci się rozrósł. Brzeźniak już cień dawał, tylko przed ulem chłop drzewiny przetrzebił. Piasek obnażył i zasiał melisy źdźbeł kilkanaście pszczołom na przynętę. Leżąc opodal, piersiami do ziemi, z brodą na rękach opartą, Chryc oczy pasł widokiem swego triumfu. Czasem owad z melisy zdejmował i gadał. A moja ty, moja, nie pójdziesz ni do dworu, ni do boru. Matka jest.
Tak, matka była, rodzicielka, skrzydeł pozbawiona, ociężała rodzeniem, wielmożna, niestrudzona w swej płodności. Nie wychodziła nigdy na świat Boży, nie rządziła nawet, królowała tylko wśród narodu, co ją czcił. Królowała rodzicielstwem, na pozór marna, szara, bezkształtna. Naród przez jej cześć był mocny, ona przez swe dzieci potężną. Nie miała żądła ni jadu, matką bo była. Chadzał Hryc do swego ula całe lato. Przywiązaniem to mu się stało, myśleniem, kochaniem. Ludzka stopa nie, by, nie bywała tam, ludzkie oko nie widziało tej szarej kłody, tylko on jeden. Od drogi ludzkiej i bydlęcych ścieżek dzieliły ten szmat po młodzi grząskie czachary, łozy, torfiaste kępy. Zrazu z obowiązku, potem z upodobania Hryc tam chadzał. Z boru włók mokry i zdradliwy, potem w łozy i leszczynę. Na przerwach poczynionych przez strumyki rdzawe, na zdradliwych oparach kładki sobie poczynił, a chadzał zygzakiem jak zwierz. Trwał jego rój lato skwarne, dochował się całe do jesieni, aż do pory, gdy brzeźniak począł nabierać na liście plam złotych i brunatnych, przerzeża, przerzedzać się ze swej zielonej ozdoby. Wrzosy stały się brunatne, z paproci oblatywał pył rodzajny i różne prochy, źdźbła, ziarna, wiatr siewacz niósł i ciskał. Mądrze ukryte ptasze gniazda odsłaniała jesień i na siatki pajęcze, rozpięte wśród gałęzi, co rana osiadała biała rosa. Pokraśniały ługi od kaliny i jarzębiny, w leszczyny spadły orzechówki i o twardym dziobie krzykliwe, przelotne łupieżce. Zbladło niebo, a wody pociemniały od rannych i wieczornych chłodów. Już nawet cząbry kwitnąć przestały. Żadnego nie było w lesie gwaru, ni ruchu, ni woni. Pszczoły hrycowe wychodziły później w pole. Wracały zaraz po południu. Praca była niespora, a i ta zbyteczna, bo ul pełen był miodu, zapchany woskiem. Wtedy to nieszczęście się stało. Pewnego rana zaszumiało w ulu. Zrazu kilka głosów, potem kilkadziesiąt, w końcu setki, tysiące. Był to jęk jednogłośny całego narodu. Na spodzie ula, na odłamku wosku, martwa, kurczowo, zwinięta, leżała matka. Tak ją znalazły te, które najraniej zmieniały warty u otworów. W jednej chwili wieść obeszła i rój cały się zleciał. Do martwej szła każda, dotykała, obchodziła wkoło, trąciła różkami, oglądała wosk, szukała ran, posuwała tu i tam. I każda żałośnie jęcząc odchodziła błędna, osowiała, nie zlatywała, pełzła jak robak.
Wnet się ład zmieszał, uczynił się chaos. Ul napełnił się masą owadów niesfornych, rozbitych, tłuszczą nienarodem. I ukazały się dopiero charaktery jednostek. Zleciały jedne na plastry gotowe, poczęły ten plon, całoletni, na zimę szczędzony, pożerać chciwie, tratując, topiąc się w słodyczy. Tych była mniejszość, rzuciły się na nie pracownice, zawistne znoju, karmicielki młodego pokolenia i bój się wszczął. Wkoło trupa matki poczęły padać trupy inne, mniejsze, skrzydlate, z wyprutymi wnętrznościami, drgające w ostatnich odruchach. Spód ula pokrył się wnet nimi. Na zewnętrzną stronę kłody wyległa reszta roju. Uczyniły sejm. Część partiami lub pojedynczo ruszyła w świat. Te pamiętały ul, skąd wyszły, pasiekę, tę matkę, co ich zrodziła. Wzniosły się nad brzeźniak i poszły w stronę daleką. Może ich przyjmą, a może pobiją jako intruzy przed zimą. Te, co pozostały, to uczciwe pracownice. Raz jeszcze zajrzały do ula, podumały chwilę i poszły po wrzosach, po późnych dzwonkach, po zroszonych trawach. Zaczęły pracować. Chłodno było i rośno. Ogarniała ich niemoc, niechęć. Siadały na kwiecie późnym i brzęczały. Po co zbierać? Nie ma matki. I siedziały długo, długo nie szukając plonu, a gdy wreszcie zebrały cokolwiek, pozostały znowu leniwe, ociężałe. Po co nieść do ula? Nie ma matki. Słońce o południu przygrzało, zziębnięty, zbiedzony owad prostował nóżki, rozsuwał skrzydełka i siedział sennością, brakiem celu jakby otruty. Zajrzały do ula raz, wartownice rozpełzły się nie wiadomo gdzie, nikt nie wachlował otworów. Zadół był nieznośny wewnątrz, spód usłany trupami, a trupy padały ciągle. Bój się srożył, ginęły jedne z ran, inne z przesytu, ginęły z głodu opuszczone dzieci. Spod trupów już i matki widać nie było. Odgrzebały ją uczciwe robotnice i znowu szukały życia, znowu jej dotykały pieszczotliwie, wołały przeciągle. Ale ona już ni rodzić, ni królować nie będzie. Oniemiała, skurczona, była już tylko źdźbłem suchym, smutną szarą drobiną. Kilkanaście pracownic, tych drobnych, tam przy niej zostało. Na straży wiernych aż do śmierci trochę poszło znowu w pole. Po plon, do śmierci też obowiązkowych. Rozleciały się po wrzosowisku. Słońce zstępowało z południa, chłód ogarniał ziemię. Owad wracać był powinien, ale się zapóźniał. Zawieszały się na byle łodyżce, pozostawały w dzwonkach liliowych. Czego wracać? Nie ma matki.
A tam je noc ogarniała, ciemność, wilgoć, zimno, śmierć. Pod wieczór rój umilkł. Hryc obserwujący go myślał, że usnął, a on zmarniał. Nazajutrz żaden owad nie wyszedł. Zastanowiło to człeka. Zatlił skręt łachmanów, siekierą podważył otwór i kurząc sobie zajrzał. Ostrożność była zbyteczną, pszczoły jego nie miały już żądeł, ani mgły użyć, ani mogły użyć skrzydeł. <clears throat> Grubą warstwą pokrywały spód ula. Była to hekatomba całego narodu. Hryc zmartwiał. Odrzucił kurzydło, pełną garścią nabrał owadów, popatrzył na nie długo. Ani na miód, ani na wosk nie zwrócił uwagi. Ujrzał przed sobą znowu zaklęcie. Przypomniał sobie przepowiednie znachora, ową matkę pierwszą, którą zgubi. I nagle z przerażenia i dziwu, przechodząc w szał, zerwał się na nogi. Siekierę w obie garście porwał i ze wściekłym zamachem w ul ją puścił. W drzargi rozleciało się przykrycie, ul się zatrząsł, poczęły się obrywać plastry. Hryc blady, z oczami zmrużonymi, zaciętymi zębami milczący, dziki rąbał. Siekiera padała bezładnie, odłupując drzazgi, rozbijając sęki, ryjąc, kalecząc, niszcząc. Człowiekowi pot zalewał oczy, ciekł po rękach. Milczał wciąż. Zza zębów ślina mu się cisnęła, osiadła pianą w kątach ust. Oczy osnuła siatka krwawych żyłek. Wreszcie kłoda rozpadła się na dwoje, potoczyła się, okryła całe wnętrze, miazgę zduszonych owadów, miazgę ich pracy. Miód się polał po ziemi, jak złota krew tego szarego narodu, deptały po nich postoły Hryca. A on wciąż rąbał. Uczynił ze swego ula drwa, potem szczapy, wreszcie trzaski i wióry, aż sam zziajany, drżący od wysiłku, na te szczątki się potknął i upadł. Nazajutrz, jakby nigdy w tym miejscu ul nie stał, tylko trochę drzazg zostało. Brzózki i osiki osypały go liśćmi rdzawymi, a potem od wichrów i wilgoci to drewno próchno zjadło. Robaki stoczyły, jako zwykle bywa z ludzką pracą. Następnego roku mrówki to miejsce sobie zagarnęły i rozniewolżmiły. Śnieżyn, śnieżyny bijąc, korytarze coraz wyżej budując, ściągając z daleka budulec i pokarm. Hryc ich jak dawniej nie tępił, bo Hryc tu nie chadzał i pono nawet bór i służbę porzucił. Znowu jak przedtem tylko pojedyncze pszczoły uwijały się po wrzosowisku, brały słodycze, kwietne pyły i ociężały łupem wracały daleko, może o mile, do matki.